Czyli na żywo. Wczoraj niestety nie mogłam się oprzeć i kupiłam sobie no, kilka roślinek. Na kolorek oczywiście ten jego kwiatek już przekwita, bo hibiskusy kwitną bardzo, bardzo krótko, ale mimo wszystko nie wytrzymałam, wyobraźcie sobie, i musiałam go hibiskus. Już jest wsadzony do doniczki. Będę że no przy okazji cudownie. Oraz agapant. Niebawem może w tym nie zdążę, ale po niedzieli jeszcze kolejne moje zakupy, a mianowicie werbenki. No, skusiły mnie takie przepiękne kolory, ta kolorystyka jest cudowna. One troszeczkę takie są biedne, bo wyobraźcie sobie, że były w worku na słońcu, no i troszeczkę się tutaj przypiekły, ale ja je szybko wsadziłam do nowego podłoża, podlałam i myślę, że odwdzięczą mi się pięknymi kwiatami, ale zobaczcie, no jaki mają uroczy taki łososiowy kolorek. Ja uwielbiam ten kolor, <laughs> dlatego i ta moja róża chińska i właśnie te werbenki są w tej kolorystyce, no coś pięknego. Nie mogłam się oprzeć, więc musiałam sobie jeszcze tutaj je dosadzić. Mimo że mam tyle kwiatów, no mam od groma tych roślin, tych kwiatów, a ja jeszcze dokupuję. Też tak macie? Napiszcie w komentarzach, czy też macie coś takiego, że jak wejdziecie do sklepu z roślinami, to zawsze coś musicie wytargać. Ja tak właśnie mam. O, a tam mój piesek. Ja podlewam sobie oleandry, a ona mi spija z doniczek. No, na szczęście stosuję nawozy naturalne, takie jak ze skórek z banana, więc nie mam obawy, że coś jej się stanie. Migotka tak jakby nie lubiła. Ona nie lubi w ogóle pić z miseczki, bo zawsze ma takową. Tutaj woli zdecydowanie spijać właśnie z podstawek. No taka jest moja psinka. No a tutaj sobie zaszczepiłam pokrzywkę. No i bardzo ładnie sobie tutaj rośnie, dwie młodziutkie. One lubią, jak je się szczepi, z tego względu, że te starsze egzemplarze, takie dwuletnie, to robią się już takie wyłysiałe, nieładne, dzikawe. No a te młode bardzo ładnie wyglądają. Tutaj czekam na kwitnienie, może nie tyle na kwitnienie. Tutaj czekam na kwitnienie, może nie tyle na kwitnienie, co na wypuszczenie tych właśnie takich przykwiatków u bugenwilli.
Jest zdrowa, jest ładna, ale póki co jeszcze nie ma przykwiatków. Ale widzę, że niedługo powinny się pojawić, bo już zaczynają jej się tutaj robić takie ładne te przyrosty różowawe. No a to znak, że niebawem pojawią się te przykwiatki. O, tutaj na przykład. Także też będzie moja bugenwilla pięknie wyglądać. No niestety w naszym klimacie ona nie ma jakichś takich super warunków, żeby kwitła szybko, ale mam nadzieję, że jak będę miała ogród zimowy, to będzie mi kwitła ładniej i dłużej. No zobaczymy, jak to będzie wyglądać w praktyce. Jeżeli podobają Wam się takie spontaniczne live'y, transmisje na żywo, no to dawajcie znać, ja będę robiła takie częściej. Akurat dzisiaj mam taką super pogodę, że wybieram się z moim psem popływać. Mimo że ja sobie tutaj wystawiłam taki baniak do pływania sobie właśnie. Ja w tym baniaku morsuję zimą, no a teraz latem chłodzę. Więc to jest taki mój ala basen, no ale zawsze pływać warto. Także zobaczcie, jaką mam piękną pogodę, praktycznie bezchmurne niebo. Jest naprawdę pięknie. O, a jeszcze przy okazji tam w tyle pokażę Wam, jak pięknie zakwitły mi krokosmie Lucifer. I właśnie przygotowuję się do zrobienia filmu, spaceru po moim lipcowym ogrodzie, bo jest naprawdę bardzo ładnie, no ale jest bardzo, <laughs> bardzo sucho. No trawnika to ja prawie nie mam, ściernisko wyschło mi. No ale niestety przyzwyczaiłam się, bo tak